Hejka kochani, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Ja jestem Maja i dzisiaj zaczynamy kolejnego vloga z przeprowadzki. Ja już mieszkam tutaj na nowym mieszkanku od wtorku, jest dzisiaj piątek. Nie nagrywałam do Was przez cały tydzień praktycznie, przez kilka dni, ale po prostu wiecie, jak to na przeprowadzce, chciałam trochę też odpocząć od tego wszystkiego i wiecie, a to lecę do Ikei, a to lecę tutaj, a to tu, a to to robię, a to to. I to jest naprawdę mnóstwo roboty przy tym całym zamieszaniu. No i co, byliśmy w Ikei we wtorek, no i pokupowaliśmy dużo rzeczy. Zaraz Wam tutaj wszystko pokażę, co kupowaliśmy. Ogólnie mam ze sobą ogromny bajzer, ale już dzisiaj albo jutro to postaram się, żeby zniknęło, ponieważ tak, dzisiaj przyjeżdża mój dziadek do nas i będzie dzisiaj wieszał mi karnisz, montował szafę, którą wczoraj przywieźliśmy z Ikei i będzie mi też właśnie, a będzie nam zakładał telewizor, ponieważ też nam przyszedł telewizor i lodówka, więc w końcu już <laughs> mamy pełne wyposażenie, jeszcze tam brakuje tylko stołu do jadalni, krzeseł i jeszcze brakuje nam stolika kawowego, więc i oczywiście takich sprzętów typu toster i tak dalej, ale no to już jest mniej ważne, ale z takich potrzebnych rzeczy, że tak powiem. No i co? Jeśli Wam się taki filmik spodobał, pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę, zasubskrybowaniu mojego kanału. No i pokażę Wam teraz, co kupiliśmy w Ikei i ogólnie jaki mam bajzer w pokoju. Więc ogólnie wchodząc do mojego pokoju się prezentuje taki ogromny bałagan. Tutaj stoi toaletka i ona raczej tutaj będzie stała. Mam już w niej poukładane kosmetyki, więc tak to wygląda. Tutaj stoi mojego dziadka torebka z... <laughs> torebka. No taki po prostu z wiertarką i tak dalej. Tutaj leży krzesło z jakimiś ubraniami, laptopem. Tu leży szafa, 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 szafa. To są akurat drzwi przesuwane do szafy. Tutaj jest obudowa szafy, a tutaj są jeszcze jakieś dodatki. Tu mam ogólnie ubrania, które trzeba będzie wszystko pakować. Wiecie, jak przebieraliśmy się z dnia na dzień, to tak to wygląda teraz. Tu leżą koszyki na bieliznę, też do szafy rzeczy. Tu leżą karnisze, które kupiliśmy właśnie w Ikei, bo jak widzicie, nie mam karniszy. I idąc dalej, tu leżą zasłonki, przedłużacz. Zasłonki będą właśnie już chyba dzisiaj wisieć najprawdopodobniej. Idąc dalej, tu mamy taki stolik. Kupiłam sobie taki stolik do kanapy, bo będzie tutaj stała ogólnie kanapa, której jeszcze nie kupiłam. I tu leżą półki do szafy. I tak dalej. Tu jest mojej siostry biurko. Kupiliśmy sobie właśnie dwie takie podkładki na biurko, ale ja jedną mam na toaletce, a moja siostra ją mam na biurku. W miarę porządek na mojej siostry biurku. Do szafek już jesteśmy wpakowani, ja tak samo jestem wpakowana. I co dalej? Idąc dalej, <laughs> tu mam lustro, które na razie odbija tylko bałagan.
I tu mam ogólnie moje biurko, na którym też jest bajzer. Jejku, przepraszam was za to, że ja wam taki bajzer pokazuję, ale muszę wam teraz pokazać dalej. Muszę się tutaj O! Więc ogólnie tu mam ozdobę. Tam tak samo mam ozdobiony. I tam mam kwiatuszki, piwonie. No i tak to wygląda. No jak widzicie, roboty full, sprzątania full. Ale już dzisiaj albo maksymalnie jutro mam nadzieję, że to się uda ogarnąć. Bo naprawdę ja nie lubię żyć w takim bałaganie, bo <laughs> to co w pokoju, to też w życiu.
Ale ja lubię żyć.
Tak, moja siostra lubi żyć w bałaganie. Proszę to wyciąć. Więc tak, ja teraz do Was nie będę się odzywać, ponieważ będę teraz trochę ogarnąć rzeczy, muszę tam coś zjeść i tak dalej. I jak przyjedzie mój dziadek i będziemy coś robić konkretnego w moim pokoju, to na pewno będziecie widzieć przebitki. Więc ja teraz lecę, no i odezwę się do Was potem. Pa, pa! Kochani, ogólnie męczyliśmy się 2 godziny z tymi drzwiami, po prostu już jakbym drugi raz kupowała szafę taką właśnie, to bym już nie kupiła z takimi drzwiami, bym wolała już dopłacić 3 stówki i kupić takie drzwi otwierane niż takie. Ale są bardzo ładne, ale chodzi o to po prostu, że strasznie ciężko było je zrobić, jeszcze drugie przed nami. No więc <laughs> lecimy, przepraszam, że wam za dużo tutaj nie pokazuję, ale postaram się teraz jakieś przebitki nagrać. Lecimy. Kochani, tak się prezentuje szafa. I oczywiście w środku jeszcze nic nie ma, bo dopiero będzie mój dziadek mi przymontowywał. Jakieś tam, wiecie o co chodzi, jakieś półki, drążki, nie drążki, kosze na bieliznę i tak dalej.
Witajcie, kochani, ogólnie my już złożyliśmy szafę, tutaj mamy półki. Jeszcze tutaj będzie jedna półka i kosz. I w tej szafie też będzie, po tej stronie też będzie kosz. O. I tu mamy drążek, drążek. I tu będzie kosz jeden mały. Znaczy no na bieliznę. I teraz jest godzina 21:40, coś takiego. I dzisiaj jest piątek, więc będę teraz ogólnie rozpakowywać walizkę i już pakować normalnie do szafy. Mi się bardzo podobała ta szafa. Jest dokładnie taka, o jakiej marzyłam, bo jak wiecie, w tamtym domu, tam gdzie mieszkałam poprzednio, to mieliśmy wszyscy wspólną rodzinną szafę. A teraz mam swoją, więc tak jak marzyłam. Więc widzicie teraz przebitki, jak będę się wypakowywać. Kochani, w kolejnym dniu jest dzisiaj sobota i dzisiaj jedziemy zaraz do Bodzio poszukać ogólnie jakichś mebli i tak dalej. Więc lecimy, będziecie widzieć przebitki. Ogólnie my jesteśmy teraz w salonie Agata Meble i kupiliśmy regał dla mojego brata i oglądaliśmy łóżka, więc zaraz wracamy do domu i wam więcej powiem. Okej, kochani, więc my już wróciliśmy do domu i co? Dziękuję wam za obejrzenie tego filmiku. Jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie koniecznie kciuka w górę, subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnego nowego odcinku i być na bieżąco. No i co, ja już będę zakończę. Dzisiaj już ten dzień dobiegł końca. To był taki vlog z 2 dni, nie pamiętam dokładnie, czy tam z 3, ale po prostu dziękuję wam za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmiku, mam nadzieję. Buziaczki!